Witam bardzo serdecznie w drugiej części Króla Wzgórza z Commanderem. Zobaczymy, czy dzisiaj z drugiego rzędu uda się komuś pokonać. We wczorajszym odcinku z górnego rzędu nie udało się nikomu. Saladyn i Wilk byli blisko, ale nie udało się. No nie licząc Commandera, to wiadomo. Więc teraz tak, bierzemy Commandera na starcie, Fryderyka. Sojuszu oczywiście trzeba dać wszystkich. Ile tam było? 50 tysięcy wczoraj? Jak to się ustawiało? Tu, dobra. Tu, dobrze, 50 tysięcy. A jeden się nie załapał.
Podział dokonany.
Zaczynajmy, zobaczymy, czy Fryderyk będzie mógł zagrozić. Bo tutaj trzeba pamiętać, że rycerze jacyś zapewne mogą się pojawić. Na razie nie wygląda, żeby było tutaj coś złego. Pojawiają się rycerze, ale chyba nie będą w stanie nic tutaj zrobić. Rycerze mogą być o tyle upierdliwi, że mogą te bramy blokować co chwilę. Ale zobaczcie, u Fryderyka powoli. Bo to jest ten standardowy Fryderyk, to w sumie zapomniałem, że on na standardowy Fryderyk jeszcze wolniej wszystko robi niż taki ten z nieoficjalnego patcha. Ta rekrutacja tutaj też jest zwiększona, tam w ustawieniach wszystko jest. Ale widać, że nie sprzyja to Fryderykowi. Bardzo szybko się pozbędzie tego jednego.
Cesarskie plany wyglądają na zużyte.
Okej, dobra, no to szczerze to teraz,
Czas na nowe.
Wiadomość od cesarza Fryderyka.
czy Filip też nie będzie jakiś gorszy?
Oto dzień, w którym cesarstwo straciło swojego cesarza.
Teraz nie pamiętam. Ty, Filip może w sumie nie będzie taki zły, bo przecież on tu może mieć standardowe jednostki, to on będzie tyle rycerzy wysyłał? Chyba nie.
Wiadomość od sułtana.
To może i nawet nie będzie tak strasznie.
Sułtan śpiewa, gdy szakal zapada w las.
Akal zapada w las. Teraz będziemy mieli kolejny atak, a tu zobaczcie, co się dzieje u Fryderyków. Nawet nie mają 200 jednostek. Fryderykom idzie wręcz tragicznie. Najgorzej jak do tej pory wszystkim postaciom, które już tu były. Jest i armia, no to będzie szybkie 2-0.
Wiadomość od cesarza Fryderyka.
Cesarskie plany wyglądają na zużyte.
No to mamy załatwionego drugiego Fryderyka.
Czas na nowego stratega.
Szczerze, zapomniałem, że Fryderyk jest mega słaby, jeśli chodzi o standardową wersję. Kolejny atak, 2,5 tysiąca jednostek uzbierał, a ten Fryderyk to nawet nie uzbierał 400 jednostek, więc chyba po prostu potem przejdziemy dalej. Nawet nie ma tutaj na co liczyć.
Wiadomość od cesarza Fryderyka.
Szczerze, naprawdę, obawiałem się, tak jak wczoraj mówiłem, że ten drugi rząd może będzie trudniejszy, to tak teraz jak sobie przypomniałem, że to przecież jakby ten Commander oryginalnie jest podrzucony pod, można to powiedzieć,
Cesarskie plany wyglądają na zużyte. Czas na nowego stratega.
Wiadomość od cesarza Fryderyka.
standardową wersję.
Oto dzień, w którym cesarstwo straciło swojego cesarza.
Więc teraz tak myślę, że wcale ten drugi rząd może taki straszny nie będzie, patrząc po tym, co tu się dzieje. Przechodzimy do Filipa zatem.
Udaj.
Nie. Nie.
Zobaczymy, jak to pójdzie z Filipem. Filip, czy Filip będzie taki groźny, jak myślałem, skoro Fryderyk nie był? To może i Filip też nie będzie. Dobra, no rycerzy już widać pod zamkiem, to to nie jest dobry znak. Szczęście nie mają, chociaż dobra, już mają jak wjechać. Chciałem powiedzieć, że nie mają jak wjechać do środka. Obawiam się, że Filip tutaj, dzięki temu, że będzie wysyłał niby tych rycerzy, to będzie wolniej rekrutował. Ale Filip, czy tutaj on ma jakieś zbrojne jednostki? To jest standardowa wersja, więc on nie powinien mieć. To oznacza, że też atak może nastąpić szybciej, bo włóczników rekrutował będzie szybciej niż rycerzy czy pikinierów, w sensie rycerzy zbrojnych. Nie no, nie wygląda to źle. Już jest tutaj uzbrojony zamek. 500 jednostek zaraz będzie. Jednego się uda pozbyć bardzo szybko. Bo przebić się do takiego zamku to nie będzie problem. Okej.
Wiadomość od króla Filipa.
Nasze plany się rozleciały.
Dobra, okej, jest git.
Co król może...
Wiadomość od króla Filipa.
Powinno dać radę.
Ciemność stąpiła na mój zamek. Jestem zgubiony.
I tylko Wezyr i Nizar zostają chyba jako zagrożenie. Marszałek, szeryf nie powinni. Opat również, ponieważ nie ma nawet zbrojnych pikinierów, tylko będzie miał mnichów.
Wiadomość od sułtana.
Sułtan śpiewa, gdy szakal.
Ej, co to za oszukiwanie? Czemu kolejny atak wyszedł?
Nasze plany się rozleciały.
Czemu ty nie zwiększysz o 250?
Co król może jeszcze zrobić?
Wiadomość od króla Filipa.
Czy on nie stracił w ogóle jedno...
Ciemność stąpiła na mój zamek. Jestem zgubiony.
Wiadomość od sułtana.
Czy on traci tak mało jednostek, że od razu atakuje?
Sułtan śpiewa, gdy szakal zapada w las.
Bo bot tak ma, że jak na przykład zaatakuje, nie straci dużo, albo na przykład ktoś inny w międzyczasie pokona, to potrafi od razu
Wiadomość od króla Filipa.
Nasze plany się rozleciały.
zaatakować.
Co król może jeszcze zrobić?
On podczas ataku na tych dwóch Filipów tak mało stracił, że stwierdził, że atakuje. I dopiero przy tym trzecim coś stracił, więc teraz będzie zbierał więcej.
Wiadomość od króla Filipa.
Ciemność stąpiła na mój zamek. Jestem zgubiony.
Okej. Mi się to nawet i podoba. Szybciej będziemy mogli przejść dalej. Skoro to z tym jednym Filipem, to już chyba nawet nie ma co
Wiadomość od sułtana.
Sułtan śpiewa, gdy szakal zapada w las.
czekać. Ale już poczekajmy, dajmy mu szansę. No i to jest teraz ciekawe, czy jak będzie miał 1450 jakoś to zaatakuje, czy będzie z racji takiej, że już też dwa dodatkowe ataki zrobił, to wychodzi na to, że około 2,5 tysiąca jednostek musiałby mniej więcej robić, albo chociaż ponad 2000. I na to się zanosi, bo już jakby dwa dodatkowe ataki były poza tym pierwszym, więc teraz musi z 2000 mieć, żeby uzbierał na kolejny atak. Dobra, też chyba przejdziemy dalej, no co ten jeden biedny Filip tu zrobi? Nie ma nawet kamieniołomów tak w ogóle.
Dobra, przechodzimy dalej. 4 wezyry, no i chwila prawdy. Wezyry raz już Commandera rozwaliły.
Dokonany.
Mogą to zrobić i drugi raz, ale mam nadzieję, że tego nie zrobią, mimo że wezyra lubię. To mam nadzieję, że jednak Commander się wybroni, bo na niego stawiałem. Bo nie podoba mi się ta mała ilość, a tutaj łucznicy konni podjeżdżający coraz bliżej. Nie, miotacze są pod... Nie! No wiedziałem, że ten wezyr, ten miotacz, nawet nie były balisty, to miotacze załatwili.
Staw wysycha woale sułtana.
No nie gadaj. Tak dobrze było. Dobra, niech się to... Szybko zgaś. No weź. Ej, dobrze. Nie, no jednostki. No kurde. No nie wierzę w to, bo nawet teraz już nie ma jednostek, to i tak będą atak za atakiem robić. Nie da mu się odbudować. No kurczę.
Wiadomości od sułtana. Tak jak wszyscy muszą zasnąć snem starożytnym, tak musi też biedny sułtan.
Wezyr. Akurat ty mi musiałeś plany popsuć. Czy my się mamy nie lubić teraz? No ale tak się bałem się tego drugiego rzędu. Mówiłem, że tak to się może skończyć. Dobra, zobaczmy. No i tak jeszcze Nizar jest po drodze. Chociaż Nizar może na standardowej wersji nie będzie aż taki mocny. Ale kurczę, no wiedziałem, że coś tu może pójść nie tak. Więc no ale ryzykowałem dużo. Ryzykowałem wszystko na Commandera, nie wyszło. Więc moje obstawienie niestety się nie sprawdziło. Wezyr mi wyrwał zwycięstwo. Kurde, widzę, że te emiry też na razie dają radę. Dobra, są kusznicy, to już będzie coraz lepiej, ale tutaj ile jednostek jest pod tym zamkiem, co to ma być? Już mi teraz to i tak mi obojętne, czy zostanie pokonany, czy nie. Bo mój zakład już został rozwalony. Ale żeby to jeszcze zrozumiał, że balisty, to nie miotacz mi pod mury podszedł i tam rzucił sobie. Ten miał siłę przerzucić przez takie mury, no to jest niesamowite. Kubany silny. Jest i atak, czy będzie po pierwszym emirze? No to by się zanosiło, bo akurat pomarańczowy dużo jednostek to nie miał. Chyba że się mega dobrze zestakuje. Dobra, zestakował się. No emiry w sumie mają dość dużo tych jednostek. Jakby tam zrekrutowali, to jakiś timing może się pojawić, podobnie co do Saladyna. Stawia się emir z atakiem, okej, dobra, ale tu Commander też zaraz mógłby w sumie wyjść. I dwóch emirów tu jeszcze bliskich ataku. Pomarańczowy po tym pierwszym ataku Commandera to został mocno przyblokowany. Widać, że ma tylko 300 jednostek, ale tu coś zaraz by się mogło i nawet wydarzyć. Jak Commander dozbiera, a tych dwóch zaatakuje w tym samym czasie, to szczerze będzie po nim. Ciekawe, czy by emir dał radę.
Bo ten tylko przystopuje, ten kupi czas tym, żeby mogli dozbierać. To jest atak, tak, to wychodzi na to, że jest atak. Przegrupowanie i ruszy na pomarańczowego zapewne. Ale jak ruszy na pomarańczowego, to tam może dać radę. Bo jest tylko 200 jednostek, powinien dać radę, więc nawet zdążyłby wrócić przed tymi.
Wiadomość od Emira.
Tamci się jeszcze nie wybierają.
Dobrze, ponoć. Nieważne.
O, duże straty, tam jednak olej też był.
Wiadomość od sułtana.
Sułtan śpiewa, gdy szakal zapada w las.
800 jednostek, no jakby teraz te emiry zaatakowały, to nic im to nie da. Tu już timing się troszkę zepsuł. Ustawia się niebieski emir, a żółty też się wybiera z atakiem. No to zobaczcie, pierwsze chyba boty, które razem by się mogły zgrać. W ogóle niebieski ile ma pieniędzy? 27 tysięcy, ale ładnie mu tam idzie. Jakby teraz Commander atakował, to mogłoby być po nim. Dwa ataki naraz myślę, żeby na spokojnie dały radę. Przebić się tam do środka. Teraz jak jest tam 1400 jednostek, to to się na pewno nie uda. Tu szansa zostanie zmarnowana, więc zaraz będziemy przechodzić zapewne do Nizara. Bo chociaż niebieski jeszcze może zbierać. Niebieski ma pieniądze, to może mu się uda jakiś atak jeszcze wyprowadzić. No chyba że kolejny atak pójdzie na niego, no to niestety nie. Nawet i czy to by wystarczyło? Nawet się nie udało im przebić. Może by nawet nie wystarczyło. Okej, no to czekamy na atak w takim razie. Kolejny atak Commandera, 2,5 tysiąca jednostek, no i wybiera się na niebieskiego, na tego, co miał najwięcej pieniędzy i ma aktualnie... On nie ma najwięcej jednostek. Chciałem powiedzieć, że ma najwięcej jednostek. Ale jednak nie ma. Będzie łatwa wygrana, na pewno jakieś straty będą. Zostanie dwóch, co ma 300 jednostek, nie, 300 i 500.
Wiadomość od Emira.
Ten, co ma 500, niby jakieś szanse na zaatakowanie ma, ale możliwe, że kolejny atak będzie na niego.
Nieważne.
Tu będzie jeszcze jakiś olej, żeby większe straty zadać. Będzie i to dość mocarny.
Wiadomość od Emira.
To jasna cholera.
1000 jednostek stracił. Kolejny atak, no i wybiera się na tego, co ma znowu więcej jednostek, 830. 2800 jednostek już u Commandera.
Problemu się przebija. Czy te 800 jednostek ma szansę się wybronić? Będzie bardzo ciężko. Okej, jakieś pożary.
Wiadomość od Emira.
No sporo stracił, ale nie ma szans się wybronić przed taką wielką armią. Ale straty bardzo duże, jeszcze ten ogień na koniec. Dobra, w takim razie przechodzimy dalej. 1 versus 1 to już na pewno nic mu się nie uda. W takim razie Nizar. Nizar to chyba ostatni bot, który tutaj jeszcze został. Z tych czterech, co ma jakieś szanse. Zobaczmy, czy mu się uda. Jak byłyby to jakieś balisty za chwilę, które by podjeżdżały, to może i coś by mogli zrobić. Na starcie nie widać, chociaż 80 jednostek na razie.
Staw wysycha w oazie sułtana.
No tak, rush asasynami razy 4 to myślę, że też by była dobra opcja. Zapomniałem o tym, nawet nie trzeba było tu żadnych balist mieć. Okej. No przecież, dobra, to nawet to Nizar by mi zepsuł plan, no jakby Wezyrowi się tam nie udało, to Nizar by i tak chyba miał szansę. A jestem ciekaw, damy jeszcze raz, czy to by był po prostu fart, czy tak by było zawsze. Tak tylko dla testu, już wiadomo, że i tak mu się udało. Ten nasz rush asasynami na tyle jest mocny, że... Bo Nizar ma, szczególnie na takiej standardowej wersji, on tam sporo asasynów wysyłał. A tutaj w ilości razy 4 to faktycznie, no ale dużo ich idzie, bardzo dużo.
Wiadomość od sułtana.
Staw wysycha w oazie sułtana.
No, dali radę. Teraz ich było mniej, ale nawet jakby wybili większość jednostek, to zaraz by przyszli po prostu kolejni. No dobra, no to Nizar by tak mi zepsuł wszystko.
Odszedł.
Kto obstawiał Nizara, to bardzo dobrze obstawił. Szeryf. Czy 4 szeryfy coś zrobią?
Podział dokonany.
Szeryf? No w sumie, szeryf normalnie ma balisty? Nie wiem, teraz mi się mieszają te standardowe wersje i nieoficjalne patche i overlordsy i wszystko co inne. Na razie jacyś pałkarze tutaj tylko biegają. Łucznicy też podchodzą, asasyni również. No jakieś balisty jadą, dobra. No to będzie szansa. Zobaczcie, na razie tutaj z kłopotami. Dużo jednostek się... Ale pałkarzy tutaj idzie. Ale stracił. I nie wiedziałem, że szeryf taki mocny. I te balisty, zaraz patrzcie, tu... Dobra, szeryf też wygrywa. Co tu się dzieje? No ten drugi rząd mówiłem, że on będzie znacznie mocniejszy. Mamy w takim razie po komanderze. Drugi rząd wymiata.
Że szeryf? To bym się nie spodziewał, szczerze, bo myślałem, że szeryf będzie miał problem jednak, ale te grupy pałkarzy, które tutaj przebiegały, jakie one duże w ogóle były. Brama tutaj, czy tam mury rozwalili. I tam chyba ze 100 jednostek Commander stracił. To bardzo dużo, jak na starcie, szczerze. No to mamy GG. I normalnie na nieoficjalnym patchu nie, chociaż no nie, no pałkarzy jakiś tam na pewno wysyła. Ale oni zapewne w bitwach, które mieliśmy wcześniej, nie byli aż tak odczuwalni. Albo też jak z Sułtanem się biliśmy, to tam był bardziej to aggressive AI, a nie było tej standardowej wersji, więc nie wiem, czy tam po prostu tak jest coś zmienione, że nie ma tylu pałkarzy.
Wiadomość od sułtana.
Staw wysycha w oazie sułtana.
Ale tutaj zasypali tymi pałkarzami. I teraz byłaby szansa na odbudowę, ale oni po prostu już tutaj nic nie dadzą. Chcą tak wyniszczać wszystko. No to ładnie, no to ładnie. Szczerze to, że szeryf wygrał, to się nie spodziewałem. Daje marszałek i opat i oni raczej nie sądzę, żeby sobie poradzili. No opat dałby radę, gdyby miał pikinierów, może i zbrojnych, to wtedy byłbym w stanie uwierzyć, że może jakieś szanse będą. Ale sami mnisi byliby na tyle wystarczający? Ciężko mi powiedzieć, ale nie wydaje mi się. Jakie grupy tych pałkarzy, co to ma być? Ja wiem, że tu ich jest 4, ale no serio, aż tak? Ładnie. To, że szeryfowi nie udawało się tam podbijać tego sułtana, to też jestem w szoku teraz. Mówię, musi mieć może mniej pałkarzy niż na standardowej wersji. Armia pałkarzy.
Wiadomość od sułtana.
No szeryfowi ładnie poszło, nie powiem.
Tak jak wszyscy muszą zasnąć snem starożytnych, musi też.
Tutaj już trzem postaciom udało się pokonać komandera. Marszałek, czy ty, marszałek, dałbyś radę? Nie zraszujesz rycerzem? Nie no, ale marszałek na standardowej wersji to jeszcze wolniejszy będzie. Tutaj raczej nie ma co myśleć. Marszałek będzie taki jak Fryderyk miał. Bardzo mało rycerzy jeździ, zobaczcie, jak on wolno rekrutuje. Tutaj nawet nie ma co patrzeć chyba na to. Więcej pieniędzy tu będzie zbierał niż rekrutował tych jednostek.
Wiadomość od marszałka.
Może jeszcze będzie tak atakował jak wtedy. Patrzcie, zaatakuje raz, nie straci dużo i od razu. No, leci. Tak, to tak działa. Może poleci od razu po wszystkich.
Wiadomość od marszałka.
Dobra, nie szczypię się, leci, od razu. Wszystkich naraz. Jeszcze po ostatniego też?
Wiadomość od sułtana.
Sułtan śpiewa, gdy szakal zapada w las.
Nie no, ostatniego już zabrakło. Tu jakieś straty już były, tak samo jak u Filipa. Ale chyba to po prostu pominiemy, bo co ten biedny marszałek może zrobić?
Wiadomość od marszałka.
50, no mówię, on więcej zbiera niż rekrutuje. Niesamowite, ale to jak on tak leci, jednego, drugiego, trzeciego, ale to fajnie wygląda.
Wiadomość od marszałka.
Bierzemy 4 opatów.
Podział dokonany.
Zobaczymy, czy opaty dadzą radę, czy jakiś rush tutaj mógłby się pojawić. Będą tu jacyś mnisi, którzy co chwilę będą nachodzić. Nie wygląda. Na pewno opat będzie miał szansę atakować, bo będzie miał pieniądze, ma tanie jednostki. Ale obawiam się, że opat może skończyć tak, że będą grali w trójkę, bo jak uzbiera Commander do tego ataku, to na pewno jednego się pozbędzie. Okej, no tych mnichów trochę przyszło, ale oni tutaj sami nic nie zrobią. Opat chyba nie ma też jak podpalić. Będzie zaraz musiał grać w trzech. No na pewno zostanie jeden pokonany na 100%. Mnisi nie wybronią tego z łucznikami. Jest atak, dokładnie. Niebieskiego już nie będzie.
Wiadomość od opata.
Nie mogę się zachwiać.
Jednego mniej. Jeszcze zgarnie sobie 10 tysięcy za niego, jakby mu mało było pieniędzy.
Wiadomość od sułtana.
Sułtan śpiewa, gdy szakal zapada w las.
No tych mnichów wysyła, ale oni nawet podejść nie mogą. Będzie prosta wygrana również. Nawet jak przyjdzie takie 800 mnichów, to oni nie podejdą za bardzo. Więc wygląda na to, że postacie, którym się udało, to tylko szeryf. Co? Już kolejny atak? Jakim cudem? Uzbierałeś 1000... Co to ma być? W tamtym ataku na pewno straciłeś jednostki. Czemu ty atakujesz jak chcesz? Co to ma znaczyć? I dobra, jak tak będzie robił, to jeszcze sobie zepsuję. Ja rozumiem, że na przykład podczas ataku na Filipa Marszałka nie straciłeś nic i atakowałeś, ale tu przy niebieskim na pewno coś straciłeś. Co to za dziwne ataki? Żółty wybiera się z atakiem. To tak słabo idzie temu pomarańczowemu i czarnemu w ogóle. Czemu oni tak jakby nie rekrutowali? Co oni się poblokowali? Zaraz będę musiał tam zerknąć. Ale wcześniej normalnie atakowali, więc nie powinni. O, bez strat. Opat nie da rady. Cech inżynierów jest, katedra jest, koszary są, wszystko jest. Co ty chcesz? Czemu ty nie atakujesz? Ty? Samo, wszystko jest.
To jakieś patrole tutaj wysyłają mi cały czas mnichów, to im przeszkadza. Pomarańczowemu może przeszkadzać to, że tu ma kamieniołomy, to na pewno. Kolejny atak Commandera. Wybiera się na którego? Na żółtego. Okej, ten się odblokował. Zobaczcie, ile ma jednostek. Jakby jakoś tu w międzyczasie zaatakował, czy coś by się mogło udać?
Wiadomość od opata.
Wydaje mi się, że nawet nie, bo mnisi są zbyt słabi, żeby podejść pod te mury, a gdzie dopiero jeszcze przebić się gdzieś dalej.
Wiadomość od opata.
No tu jeszcze zdążyliby wrócić, no ale
Wiadomość.
Sułtan śpiewa, gdy szakal zapada w las.
jakiś timing tutaj prawie się pojawił. Ale ta armia by nie podeszła. No właśnie, więc tu opat na pewno już by nie dał rady. On nie może podejść, sam zamek by się wybronił, jakby nawet tam jednostek nie było. Kolejny atak. Mamy pod czarnym, no i zostaje pomarańczowy, który sam biedny nic nie zrobi.
Wiadomość od opata. Nie mogę się
Na tym kończymy. Druga część załatwiona. To było na tyle. Mi się niestety nie udało. Obstawiałem, że Commander wygra wszystko. Wezyr mi to zepsuł. No i później jeszcze Szeryf i Nizar to już w ogóle. Więc dajcie znać, jak wam poszło. No i widzimy się jutro z kolejnym filmem o 10:00. Trzymajcie się i do jutra. Na razie.